Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Moi mili, Włóczykij Poszukiwacz z tej strony. Jestem dzisiaj przyjazdem w Miechowie i udaję się na skupy złomu. Ogólnie rzecz biorąc, jadę dzisiaj w Świętokrzyskie koło Opatowa i tam muszę coś załatwić i powiedziałem sobie, że po drodze wstąpię na jakieś skupy złomu. Dawno nie było filmów, tym bardziej, że mam nową kamerę GoPro 10 i chciałem ją po prostu przetestować też, jak to wygląda w terenie. Okej, ja, tak jak mówiłem, jestem w Miechowie, udaję się na te skupy złomu. Miejmy nadzieję, że coś będzie. Ktoś, jak widz ostatnio napisał mi w komentarzu, że w Miechowie są jakieś rzeczy. Okej, udaję się na miejsce i może widzimy się zaraz już przy fantach. Trzymajcie się, hej! Powiem wam, jest tu trochę tego różnych podkładanych rzeczy. Już tu widzę jakieś koło, ale uszczerbione od WS-ki. Zobaczymy, czy coś jeszcze tu będzie. Przejdę tam dalej. I może coś będzie z tych złomów. Tu jakieś magneto. Też stare. Zobaczymy dalej. Patrzcie, jest tego ogrom wszędzie. Tam widzę jakiś bęben wojskowy na szpulę na kabel. Jest tego dużo. A tu takie 4 koła, 2 złote za kilogram wychodzi, więc wezmę te koła. No jeszcze poszukam, może inne rzeczy będą jakieś. Bardzo duży ten złom jest, naprawdę. Taka skrzynka. Nie wiem nawet, czy nie niemiecka. Z wojny. Ale niestety destru. Idę tą szpulę zobaczyć. Jest tu naprawdę tego pełno. Tu jest jakaś rama, ale to raczej od jakiegoś współczesnego skutera będzie. Jakiś wydech, ale pogięty cały. Rowerów tona. I ogólnie trzeba szperać, żeby coś trafić. Ale jeszcze przejdę. Może się jeszcze uda coś wyciągnąć. Tutaj ładne urządzonko.
No ale już tam coś mam odłożone. Więc jak na razie to tyle. Jest tu szpejów różnego rodzaju. Tu taki wydech wpadł mi w oko. Nie wiem, od czego to może być. Strasznie duży. Ale jego chyba nie będę brał. Nie mam pojęcia. No i ja już w trasie, po zakupach na tamtym złomie. W sumie jestem zadowolony. Niedużo pieniążków wydane. Kolejne fanty uratowane. No i nowe złomy rozpoznane. A patrzcie po prostu, jak jest pięknie na polu. Pięknie przypruszone śniegiem drzewa. No powiem wam, że jest mega klimat. Jeszcze bardzo się nam udało, bo jest naprawdę super. Pogoda dzisiaj słoneczna. Wszystko świeci, <laughs> wszystko świeci, pięknie świeci słońce. Naprawdę, no mega to wygląda. W Krakowie u nas nie ma śniegu, ale tutaj jest tego śniegu dosyć dużo i piękny, bajeczny krajobraz. Po prostu super to wygląda. Będę wam chciał jakieś ładne miejsca po drodze pokazać, jak pięknie wygląda ten śnieżny krajobraz. A my jedziemy dalej. Może jeszcze zahaczę o jakiś skup złomu, może nie. W sumie jestem umówiony koło Opatowa, w miejscowości Gołoszyce. A dzisiaj jest sobota, więc nie wiem, czy coś będzie jeszcze otwarte, ale zobaczymy. Jadę dalej. Okej, ja jeszcze jestem po drodze w Kielcach. Mam około 50 km do Gołoszyc koło Opatowa. No i jest tu jakiś skup złomu. Udaję się na niego, może mi się tutaj na hali uda coś dorwać. Zobaczymy, czy w ogóle można sobie patrzeć i czy się da coś odkupić. Idę na miejsce. No niestety bywa i tak, nic na sprzedaż, na halę nie można wejść, nie patrzymy, nie oglądamy. <laughs> No niestety bywa i tak. Okej, ja już jadę na miejsce, więc chyba z dzisiejszych wypadów na złom tyle, bo jest sobota, już dosyć późna godzina, więc raczej już nic mi się nie uda pozyskać. Jadę na miejsce, ale w sumie jestem zadowolony, bo coś tam udało mi się dzisiaj trafić. No i na dzisiaj koniec. Byłem na dwóch skupach złomu, w sumie tylko na jednym udało mi się coś trafić, ale jestem zadowolony, bo tam troszkę tej motoryzacji PRL jest, coś z militarii <laughs> zawsze, więc w sumie moja bajka, moja dziedzina. Zapłaciłem niedużo, bo zapłaciłem 45 zł. Trochę było, rzecz wiadomo, troszkę też przysypane śniegiem, był typowy złom po prostu, który leci do huty i nic tam nie warto ratować. No a mi się udało uratować te cztery koła od komara. Tak to wygląda. Jedno tutaj z zębatką, drugie.
Trzecie, czwarte. I to z motoryzacji oraz ten bęben. Szpula na kabel. Będę czyścił, chyba powojenny, ale muszę się upewnić w domu. Może z okresu wojny, nie wiadomo. I to wszystko udało mi się nabyć w Miechowie za 45 zł. Byłem też na drugim złomie w Kielcach, ale tak jak wam mówiłem, nie ma wchodzenia, nie ma patrzenia, tym bardziej kamerowania i nie ma w ogóle szperania na tym złomie, więc co poradzić. A ja teraz wróciłem z Gołoszyc koło Opatowa, za mną Góry Świętokrzyskie. Bardzo dużo partyzantów tam działało podczas II wojny światowej. Jest tam też Święty Krzyż, gdzie było więzienie. Chyba nie, Niemcy mieli tam więzienie podczas wojny i ubecja po II wojnie światowej. Można to miejsce zwiedzać. Dosyć dużo ludzi tam chodzi na wycieczki, bo te Góry Świętokrzyskie są naprawdę duże. No i ja byłem w Gołoszycach, załatwiłem swoją sprawę. Nie wiem, jak się spisuje kamerka, napiszcie w komentarzach, czy dobry głos, czy lepszy dźwięk, czy lepszy obraz. Ja was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Wypad uznaję za udany. Zawsze sztuka to sztuka, coś tam z tych rzeczy, które zbieram, udało mi się pozyskać, też w dobrej cenie. Więc wielkie dzięki jeszcze raz, że obejrzeliście ten odcinek. Pozdrawiam was serdecznie i trzymajcie się i do następnego. Trzymajcie się, hej!